Jacek Raubo, to jest SKANER Defence dwadzieścia cztery, a Państwa i moim gościem dziś jest pan Wojciech Zalewski, autor książek o tematyce historii wojen, wojskowości, a przede wszystkim autor no już dwustu gier strategicznych, ekspert w tym zakresie, obecnie również w Radzie Fundacji Instytutu Bezpieczeństwa i Strategii. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Może rozpocznijmy od zdefiniowania, czym są gry strategiczne, jaka jest ich rola we współczesnym świecie.
Możemy zacząć od tego, że gry są infantylną zabawą. Możemy spotykać się z dziećmi, możemy spotykać się z osobami starszymi, możemy spotykać się z młodzieżą. Każdy może grać w dowolne gry. Oczywiście w ramach wprowadzania kolejnych elementów gier, coraz trudniejszych, ten infantylizm, on się kończy. Zaczyna się w pełni profesjonalna gra. Nie będę podawał tu przykładów takich najbardziej klasycznych gier, ale są gry, które z pozoru są bardzo proste, a tak naprawdę zagrywa się nimi cały świat od dziesiątek, jeśli nie od kilkudziesięciu lat.
Czyli to słowo gra może być mylące w odbiorze.
Gra jest zdecydowanie myląca, dlatego że grą jest również poker, prawda, który nie jest grą planszową, a jest również grą. Natomiast gry planszowe są od tych najprostszych do tych bardzo, bardzo skomplikowanych.
No właśnie, to może skupmy się na tym czynniku strategicznym. Jaki wymiar oferują współczesne gry, jak one są podzielone w takim, jakby to powiedzieć, postrzeganiu profesjonalnym.
Mówimy o takich grach, które są realizowane przez, nazwijmy to, government, tak? Nie o tych grach, które są komercyjnie publikowane.
Najpierw porozmawiajmy o tej kwestii, być może to będzie takie idealne wprowadzenie.
No to jest zagadnienie, bym powiedział, yy, wspaniałe. To jest gra, która, to są gry prowadzone zarówno za Wielką Wodą, jak i w Europie. Ja takie gry prowadziłem w Baltic Defense College, w Kopenhadze, no oczywiście w Warszawie i w Waszyngtonie. Jest to mechanizm stworzony przeze mnie przez ostatnie kilkanaście lat, w którym uwzględniane są wszystkie współczesne rodzaje sił zbrojnych, włącznie z walką radioelektroniczną, z lotnictwem, marynarką wojenną i poprzez ten kolejny wsad, ponieważ życie się zmienia, codziennie tak naprawdę otrzymujemy informacje o tym, że coś się pojawia, coś się może pojawiać. W grach możemy to zasymulować. To jest zdecydowanie tańsze niż sprawdzanie tego, już nie mówię o konflikcie zbrojnym, ale sprawdzanie tego w terenie.
A kto jest odbiorcą tego typu gier profesjonalnych, jeżeli spojrzymy może tak w skali makro, a więc w skali całego świata?
Głównie są to, nazwijmy to w ten sposób, agencje rządowe.
Które na bazie tego typu rozwiązań co testują? Testują płaszczyznę strategiczną, tak jak to jest w nazwie, czy też może to schodzić na płaszczyznę taktyczną?
Uchylę się jakby bezpośrednio od takiej odpowiedzi wprost, natomiast powiem, że są pewne zadania, które zlecają i jest to zadanie jest opisane na kilku kartkach A cztery i w ramach pewnych scenariuszy te gry są rozgrywane. I po y, W fazie wynikowej, testowej jest dyskusja na temat, czy zostały zachowane te wszystkie elementy założeń scenariusza i jeżeli tak lub nie, są te scenariusze poprawiane. W grach nie chodzi o to, żeby pan wygrywał. To nie są gry na poziomie muszę pokonać nieprzyjaciela w Ardenach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, chociaż taką grę również teraz tworzymy, tylko testujemy w tych grach pewne mechanizmy, co, za ile i jaką ma skuteczność, tak zwaną, powiem tutaj kolokwialnie, stosunek ceny do skuteczności.
Czy te mechanizmy wpływają też na szkolenie na przykład kadry dowódczej? Czy mogą wpływać, jeżeli popatrzymy w perspektywie dzisiejszego świata, pełnego komputerów, pełnego sztucznej inteligencji i nagle rozmawiamy właśnie o tym, o tym formie gier strategicznych. Jak to się wpisuje w tą konwencję?
To jest bardzo prosta odpowiedź. Rząd Stanów Zjednoczonych od roku dwa tysiące siedemnastego do roku dwa tysiące dwudziestego przeznacza na gry wojenne, stricte gry wojenne na planszach, na mapach pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. To jest bardzo dużo.
Czyli prowadzone jest to rzeczywiście w jednym z super, znaczy jednym z mocarstw pod względem militarnym.
No, główne mocarstwo militarne wróciło do gier, klasycznych gier planszowych.
A czy one mają jakieś ograniczenia, które widać na dzień dzisiejszy, o których moglibyśmy powiedzieć?
Nie, praktycznie nie mają żadnych ograniczeń. To jest tylko kwestia wsadu. Jeżeli firma X poinformuje, że chciałaby przetestować takie rozwiązanie, to my te rozwiązania sprawdzamy w postaci gier.
Właśnie, ale gry strategiczne, czy też tego typu rozwiązania, które testują, rozumiem, rzeczywistość, one muszą mieć jakąś genezę. Czy to jest raczej geneza w myśleniu takim clausewitzowskim, a więc wielka bitwa, mgła wojny, czy może raczej one są osadzone w tej tradycji, bym powiedział, wschodniej, a może łączą oba te podejścia?
No skoro Pan już o tradycję wschodnią, to ja zawsze rozpoczynając każdy jakiś taki wykład czy prelekcję, rozpoczynam od cytatu, który jest moim ulubionym w Sun Tzu, że historią rządzi geografia. Cokolwiek Pan wymyśli, tak naprawdę teren jest najważniejszy. Jeżeli Pan mówi o wielkich bitwach, oczywiście można je symulować, natomiast czas wielkich bitew wydaje się, że przeminął. Już nie ma siedemnastu frontów wschodnich czy czterech grup armii na froncie wschodnim niemieckim. W tej chwili cała armia niemiecka to są ekwiwalent trzech dywizji, także trudno mówić w ogóle o czterystu paru dywizjach na froncie wschodnim kiedyś. To są zupełnie inne przestrzenie, zupełnie inne możliwości, natomiast potencjały współczesnych wojsk są ogromne, chociażby poprzez zasięgi lotnictwa czy rakiet. To są zupełnie inne konflikty. Natomiast, tak jak powiedziałem na początku, historia jest zarządzana przez geografię i cały czas istnieją te główne kierunki i te główne kierunki mm, można spokojnie testować.
To właśnie, ale dyskusja dotycząca współczesnych konfliktów to jest też dyskusja o takich wyzwaniach jak na przykład zagrożenia hybrydowe, czy też działania w przestrzeni informacyjnej. Czy tego typu elementy też mogą, nazwijmy to, być częścią tego typu gier, o których Pan tutaj mówił?
One są immanentną częścią tych gier, dlatego że w grach <clears throat> oprócz moich operatorów i mnie uczestniczą również zespoły ludzi oddelegowanych do gier. Jeżeli jest strona czerwona, która podgrywa sobie W R E i strona niebieska, biała, zielona czy pomarańczowa, która odgrywa W R E, to jak najbardziej jest to podgrywane. My musimy tylko wiedzieć, jakimi potencjałami ewentualnie w scenariuszu strona zarządza. I tu mówimy o różnych rzeczach, mówimy o potencjałach pocisków kierowanych czy lotnictwa. Gra to jest taka kalkulacja sytuacyjna. Zaczyna pan grę w tym samym scenariuszu, używa pan stu samolotów, dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu, czterdziestu, trzydziestu i w pewnym momencie ten, kto zleca ten scenariusz, mówi: cholera, wystarczy mi, przepraszam za to słowo oczywiście, wystarczy mi tylko czterdzieści trzy samoloty tego typu, bo za, załatwiam ten i ten element bardzo pozytywnie.
Jeżeli mielibyśmy tutaj, bo oczywiście mówimy o pewnych założeniach, celach też um, używania tego typu narzędzia, jeżeli mielibyśmy obrazowo przedstawić, jak wygląda przygotowanie do takiej gry, jak ono jest osadzone w czasie, jak dużo pracy, czy to są duże zespoły, czy to jest przede wszystkim praca indywidualna, jak to wygląda w takiej praktyce, oczywiście w tej sferze, o której możemy mówić.
Obecnie są to zespoły od czterech do sześciu osób i te zespoły tak naprawdę są coraz liczniejsze, dlatego że coraz liczniejsze są zadania i coraz większe obszary są obejmowane.
A taki średni czas przygotowania takiej gry to jest rok, miesiąc?
Nie, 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 nie. My doszliśmy do etapu przygotowania gry przez, tygod-, przez tydzień. Mamy własną bazę danych, do której wpisujemy te wszystkie parametry. Rozgrywka to jest mniej więcej drugi tydzień. Także to nie są jakieś czasokresy nieosiągalne dla normalnych sytuacji. No my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przez osiemnaście miesięcy przygotowywać jakiś projekt.
No właśnie, a jeżeli mówimy też o segmencie gier strategicznych, no to widzimy przed tym, przed naszym, jakby to powiedzieć, obrazem kwestię ogólnodostępnych gier strategicznych. Jak one są skorelowane z tymi grami profesjonalnymi, które są wykorzystywane przez siły zbrojne czy też agencje różnych państw.
Mówi Pan o komercyjnych takich grach.
Tak.
Wie Pan, no tak jak Pan powiedział na wstępie, ja jestem autorem e, prawie czy ponad dwustu gier. Już teraz już trochę straciłem, przyznam szczerze, nad tym kontrolę. To są gry od wczesnego średniowiecza do współczesności tak naprawdę. I muszę Panu powiedzieć, że gry rosną wraz z ludźmi. To znaczy w moim pokoleniu, pięćdziesięciolatków, te gry już funkcjonują normalnie. Natomiast starszaki, które nie wyrosły w tym, w tym klimacie, dla nich gra może być jeszcze obca. Natomiast młodzież normalnie posługuje się grami jako elementem walidacji czy kalkulacji pewnych rozwiązań, począwszy od tych najprostszych osadników czy monopolu, a skończywszy na w pełni profesjonalnych grach wojennych.
A czy możemy mówić tutaj o pewnej budowie świadomości strategicznej jeszcze na etapie, załóżmy, bycia właśnie w tym okresie młodzieńczym, czy też...
Ale bezwzględnie, wie pan, no ja zauważam, że podczas moich ćwiczeń w wojsku, gdy spotykam się w jednostce tej czy owej, to ja od razu wiem, kto w ogóle posługuje się grą wojenną, kto funkcjonuje w mentalności gry wojennej. Ci ludzie przychodzą do mnie i mówią, proszę pana, kupiłem dwadzieścia lat temu, dziesięć, pięć lat temu pańską grę i to po prostu widać, że to są ludzie, którzy Jakby przestrzeń mapy nie jest dla nich wrogiem, tylko kwestia wykorzystania tych wojsk, które posiadają, do tego, żeby osiągnąć pewien cel.
A czy skupianie uwagi na tych kwestiach związanych z historią, bo mówimy o współczesnych konfliktach, ale też mówimy o pewnych doświadczeniach historycznych, daje jakieś przełożenie na współczesne rozgrywanie gier strategicznych? Czy jeżeli, nie wiem, wykorzystujemy doświadczenia, które no, określamy jako historyczne, możemy czerpać z nich?
Bardzo ciekawym przykładem jest rozgrywanie w swoim czasie w dwunastej Dywizji dzięki panu generałowi Andrzejczakowi, obecnemu szefowi Sztabu Generalnego, gry Mokra trzydzieści dziewięć. Taką samą grę rozgrywaliśmy w realiach współczesnych, przy zastosowaniu wszystkich yy, skal problemów, które występowały. To jest niesamowite doświadczenie, kiedy gra pan najpierw w trzydziestym dziewiątym roku, strzela pan z tych Boforsów, te pułki kawalerii się przesuwają, atakują batalion czołgów. Yy, Trudno naprawdę rozegrać tą bitwę tak, jak rozegrała to brygada kawalerii. Natomiast jej się to udało, tylko straty miała ogromne. Natomiast przenoszenie tego na współczesność daje niesamowite pole do popisu, bo można się porównywać. Kiedy stawiamy sobie dywizję pancerną niemiecką współczesną i na przykład jakąś lekką brygadę e, hipotetycznie stworzoną strukturalnie na potrzeby tego ćwiczenia, żeby zachować te proporcje, no to wtedy dopiero jakby przenosząc tą historię na współczesność, okazuje się, że zadanie jest bardzo trudne. Bo tam jesteśmy oderwani od współczesności, możemy tych ułanów posyłać w lewo i w prawo, natomiast w momencie, kiedy mamy rosomaki, czy też borsuki, czy też sobie stawiamy dowolny sprzęt, no to okazuje się nagle, że to jest bardzo, bardzo trudne zadanie, a jednak ktoś je tam realizował.
A jaki wpływ na współczesne gry strategiczne i tego typu założenia ma rozwój systemów głęboko uczących się oraz systemów sztucznej inteligencji?
My możemy wprowadzać ten element do gier, tylko gry, które my tworzymy, są to gry stricte dla ludzi. Nasz mechanizm oczywiście jest mechanizmem elektronicznym, natomiast mechanizm podejmowania decyzji jest mechanizmem czysto ludzkim. To człowiek musi podjąć decyzję, ponieważ ten człowiek uczy się w wojsku, żeby te decyzje podejmować. Natomiast on musi przełożyć to na grę. My nie zastąpimy oczywiście prawdziwego strzelania z leoparda czy z kraba, natomiast my pokazujemy, jak ten schemat funkcjonuje w grze na mapie. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak działa brygada w polu, może to sprawdzić. Jest to jego decyzja, natomiast nie zastąpimy tego rzeczywistego manewru gdzieś tam w przestrzeni podczas, podczas realnych ćwiczeń.
To jeżeli miałbym spojrzeć na człowieka, tak, i podsumować nasze rozważania, to człowiek grający w grę strategiczną uzyskuje jakie cechy w, w zakresie podejścia do obronności, podejścia bym szerzej do kultury strategicznej?
Posłużę się znowu przykładem, bo chyba przykłady są najlepsze i najskuteczniejsze.
W dwa tysiące piętnastym roku byłem w jednej z brygad i rozgrywałem grę. No to oczywiście było takie początki. Oficerowie podchodzili do tego troszeczkę jak do tego jeża, no ale w końcu przekonali się, zaczęli w to grać. Po trzech dniach był raport, wszystko fajnie, zakończyliśmy, pojechaliśmy do domu. I później po roku do tej brygady przyjechaliśmy ponownie i znów zaczęliśmy grać. Okazało się, że strona, która była zdecydowanie słabsza, miała się bronić, no postępuje, bym powiedział, wzorcowo. Zastanawiałem się, dlaczego ten, ten tak słaby gracz tak dobrze postępuje. No, nie ukrywam, że trochę się dziwiłem jako operator, który widzi wszystko, że ta, ta strona przeważająca nie może sobie poradzić. Pod koniec tego ćwiczenia zastępca dowódcy brygady poinformował mnie, że ta strona, która się broniła, była stroną, która rok temu grała. Mentalność tego człowieka zmieniła się w jednostce wojskowej. Nie wiem, czy pod wpływem gry, czy pod wpływem innych doświadczeń, ale ja widzę realny postęp wśród oficerów Wojska Polskiego, którzy zaczynają bawić się, w cudzysłowie bawić się grami. Oni podejmują decyzje zupełnie inaczej niż rok temu, pół roku temu i tak dalej, i tak dalej.
Czyli i system, i poszczególny człowiek w tym systemie, jeżeli dobrze rozumiem.
Człowiek jest najważniejszy tak naprawdę. System można sobie wymyślić dowolny, umowny, można rzucić kostką, natomiast człowiek podejmujący decyzję jest tutaj najważniejszy. Bo miałem taki przykład pozawojskowy, w cywilnym, że tak powiem, ćwiczeniu, że jeden z panów umownej granicy państwa postanowił nie przekraczać, ponieważ być może ktoś go filmuje i to jest taki stres wielki, że on się tego nie podejmie.
Czyli rozumiem, że nie tylko wojsko.
Nie można nie wspomnieć tutaj o osobach, które są dla projektu gier wojennych w Polsce no, chyba najważniejsze. Osobą, która moderowała i która wprowadziła ten system do polskiego systemu, również w Ministerstwie Obrony Narodowej, jest pan minister Tomasz Szatkowski. Tak naprawdę to jemu zawdzięczamy to, iż ta cała ewolucja późniejsza nastąpiła i w armii, i w elemencie cywilnym. Bez pana ministra Szatkowskiego tego elementu by nie było. To on niejako ze swoją wizją i <clears throat> przepraszam, pomysłami wprowadził nas do tego świata, a dalej, można mówić kolokwialnie, mieliśmy już z górki.
A jaki jest odbiór wśród osób, które noszą mundur, ale też grają w tym segmencie cywilnym? Na początku jest to jakaś niepewność, wrogość, a może chęć sprawdzenia się?
No nie wiem, zaskoczę pana. My chyba pana, znaczy na pewno nawet pana generała Andrzejczaka nazywają, co niektórzy, nie wiem, czy nie zaraz jakiejś tajemnicy, cyfrowym generałem, prawda? To jest człowiek, który ma w głowie miliony pomysłów i tak naprawdę też dzięki niemu ten mechanizm zaczął funkcjonować w wojsku. Gry wojenne jako element były również wykorzystywane w niewielkim fragmencie w ramach strategicznego przeglądu obronnego. Także nie ma oporu materii, jest co najwyżej zdziwienie, że taki mechanizm jest skuteczny. Bo wie pan, to nie jest tak, że my przychodzimy sobie i mówimy, to będzie tak, tak, tak i tak. Ci wszyscy ludzie tam nas sprawdzają. Tak naprawdę mówią, dlaczego trzy maszyny czy trzy pojazdy tutaj straciłem, a dwa przejechały. I nagle okazuje się, że ten sceptycyzm jest naturalny.
Czyli taki sceptycyzm.
Ktoś przychodzi nowy i mówi, dziś będzie pan jadł inną zupę. No i ta zupa będzie smakowała albo nie. Z praktyki widzę i mam takie, znaczy jestem pewny, że ponieważ zwiększa się ilość ćwiczeń, to znaczy, że to się jednak podoba w środowisku wojska.
Rozumiem, że jest to rozwojowy segment.
No jest to segment bardzo rozwojowy. Są bardzo ciekawe wnioski wynikające z gier i być może ten rozwój będzie obopólny.
I tym samym pozwolę sobie podsumować nasz dzisiejszy wywiad i stwierdzić, że na pewno będzie to temat kolejnych spotkań, kolejnych dyskusji. Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu.
Bardzo dziękuję.
To był SKANER Defence dwadzieścia cztery, a państwa i moim gościem był pan Wojciech Zalewski, autor licznych gier strategicznych.